Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Jeśli oglądacie pierwszy raz, mam na imię Alicja, jestem Waszą trenerką fitnessu i jogi. I dzisiaj zapraszam na drugi nasz odcinek serii Zdrowe biodra. Jak delikatnie rozruszać te stawy i porozciągać mięśnie, żeby sobie przy okazji za dużo tutaj nie naciągnąć. Jeśli ktoś z Was ma siedzący tryb życia i czuje, że te stawy wymagają trochę czasu, to te ćwiczenia na pewno będą dla Was bardzo przydatne. Zapraszam. Zaczniemy w pozycji na czworaka. Dłonie ustawiamy na szerokość barków, kolana ustawiamy na szerokość bioder i będziemy kołysać się do przodu, do tyłu. Z wdechem ruch do przodu, z wydechem do tyłu. Może ktoś z Was, ktoś, kto jest bardziej rozciągnięty, będzie w stanie usiąść na piętach, ale nawet jeżeli biodra są wysoko, to w dalszym ciągu rozciągamy pośladki biodra, dolną część pleców. Unikajcie ciągnięcia głowy do klatki piersiowej lub uginania łokci. Ramiona są wyprostowane i czujemy tylko, jak ruch zaczyna się z bioder do tyłu. Wdech i wydech. Najlepiej patrzeć przed siebie albo w przestrzeń między naszymi dłońmi, nie do tyłu. W tej pozycji głowę mamy w lepszym ustawieniu i uaktywniamy również mięśnie karku. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Wracamy do pozycji wyjściowej. Kołyszemy biodrami. Będziecie czuli, jak rozciągają się mięśnie przy stawie biodrowym. Pilnujemy głowy. Sprawdzamy, jak ustawiony jest dolny odcinek pleców, odcinek kręgosłupa lędźwiowy. Nie wyginamy, tylko taki bardziej w linii prostej.
Jeszcze kilka powtórzeń na obydwie strony. Wracamy do pozycji wyjściowej. Prawa stopa przed sobą, najlepiej, żeby była w linii z biodrem. Kiedy patrzycie do przodu, to palce, stopy, kolano i biodro są w jednej linii, żeby było nie za bardzo na prawą albo na lewą stronę. Będziemy wykonywać ruch do przodu, do tyłu i chcemy, żeby nie był w lewy narożnik, tylko do przodu. Zaczniemy sobie ze stopą w linii z naszym kolanem i sprawdzamy. Jeżeli unosicie piętę, to znaczy, że macie większy zakres ruchu i można tą stopę lekko przesunąć do przodu. Co jest ważne przy tym ruchu do przodu, musi być ściągnięty prawy pośladek. Wdech i wydech, rozciągamy. Nie chodzi o to, jak nisko zejdziecie z biodrami, tylko czy czujecie, że rozciąga się lewy pośladek, ale również tu prawa część nogi, przednia uda. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Zmieniamy nogę. Prawa noga przed sobą. Pilnujemy tej linii, żeby ruch był dokładnie w linii prostej przód tył. I lewy pośladek mocno pracuje przy tym ruchu do przodu. Wdech i wydech. Najlepiej, gdyby sylwetka była wyprostowana, bo jeżeli wykonujecie ruch do przodu i pochylacie się do przodu, to znaczy, że próbujecie zejść zbyt nisko z biodrami i ciało ciągnie wasz tułów, żeby troszkę poluzować, bo próbujecie zbyt mocno rozciągać, a mięśnie nie są gotowe, więc to będzie sposób, w jaki wasze ciało reaguje, kiedy próbujecie przejść tą granicę, gdzie mięśnie mają swój limit. Wdech i wydech.
I jeszcze raz. W pozycji na kolanach. Lewa noga znowu do boku, w linii, cały czas. Zawsze jak tą nogę wystawimy do przodu, to w linii z naszym biodrem. I opieramy prawą dłoń w linii z naszym lewą stopą. Wyciągamy wysoko ramię do góry. Następuje rotacja górnej części ciała i ramię do boku. Może być wzdłuż ciała albo z tyłu. W zależności jak rozciągnięta jest górna część ciała, jaka jest mobilność w waszym stawie barkowym. Z lewej strony nie opuszczamy głowy, trzymamy ładnie w linii z kręgosłupem, patrzymy w lewo. Ciągniemy lewe kolano do siebie. Jeżeli Wam ucieka, to znaczy, że próbujecie zbyt bardzo wykonać ten skręt i w taki sposób ciało kombinuje, jak tu troszkę poluzować. Stopa musi być płasko na ziemi i powolutku wracamy. Opieramy sobie teraz dłoń na naszym lewym kolanie i będziemy się kołysać przód i tył. Bardziej chodzi nam o ruch do tyłu. Pokażę Wam to z innej perspektywy. Do przodu lekko, ale sprawdzamy, jak nisko jesteśmy w stanie zejść z biodrami. Wdech i wydech. Może jeszcze dwa powtórzenia. Na początku będziecie unosić stopę, a później, kiedy mięśnie tylne uda będą bardziej rozciągnięte, to stopa będzie płasko na ziemi. Zmieniamy stronę. Prawa stopa, dłoń. Wykonujemy skręt naszego tułowia. Próbujemy ciągnąć ten prawy bark do tyłu. Najpierw wyciągamy ramię wysoko i albo wzdłuż ciała, albo za sobą. Pilnujemy ustawienia prawej stopy płasko na podłodze i kolano. Nie wypychamy na zewnątrz, tylko bardziej dociągamy do siebie.
Głęboki wdech, powoli wydech, rozluźniamy mięśnie twarzy. Prawa dłoń na udzie i znowu ruch do przodu i do tyłu. Wdech i wydech. Może jeszcze dwa powtórzenia. Do pozycji na czworaka. Stopy razem, kolana troszkę bardziej na zewnątrz i schodzimy w dół. Opieramy się na przedramionach, także klatka piersiowa jest troszkę wyżej. Może Wasza pozycja bardziej wygląda w ten sposób, głowa niżej, biodra wyżej. Nieważne. Najważniejsze, że rozciągacie mięśnie pośladków, bioder, dolnej części pleców. Można pozostać bez ruchu lub, jeżeli pozycja jest wygodna, to kołysać się na boki. Pokażę to w wersji, kiedy macie biodra uniesione. Głowa jest blisko, ale unikajcie opierania lub ciągnięcia czoła w stronę maty. Trzymamy głowę wysoko, żeby znowu zaangażować mięśnie karku. Wracamy do pozycji na czworaka. Lewa noga znowu z przodu. Tym razem musi być troszkę bardziej na zewnątrz, żebyśmy mogli ustawić lewą dłoń nadgarstek w linii z barkiem. Nie w ten sposób, tylko noga musi być bardziej na zewnątrz, żeby dłonie były na szerokość barków. Ważne jest, żeby wyciągnąć palce lewej stopy do góry, bo w ten sposób blokujemy tutaj nasz staw skokowy. I powolutku próbujemy wypychać kolano na zewnątrz.
Pracuje sama noga w stawie biodrowym, czyli reszta ciała jest w tym samym ustawieniu. Ciężar ciała jest na lewą i prawą stronę taki sam. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Teraz unosimy lewe ramię. Jak widzicie, wykorzystujemy nasz bark do rozciągania lewej strony. Może być wzdłuż ciała, a może być znowu z tyłu za plecami. Bark dociska do nogi, kolano dociska do barku, ale my próbujemy wypychać naszym barkiem tą nogę do tyłu, żeby rozciągać nie tylko biodro, ale również wewnętrzną część naszej nogi. Możemy pozostać w tej pozycji lub dodatkowo jeszcze wykonywać ruch do przodu i do tyłu, jeśli to nie jest dla Was zbyt dużo mięśni do rozciągnięcia. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Jeszcze jeden raz. I zmieniamy stronę. Najpierw stopa, palce do góry i wypychamy nogę. Wdech i wydech. Jeżeli będziecie mieć stopę płasko i palce rozluźnione, to rozciąganie będzie bardziej w Waszej kostce niż w biodrze. Kiedy palce są do góry, to tutaj mięśnie usztywniają kostkę i czujecie bardziej rozciąganie w biodrze. Wdech i wydech.
I jeszcze raz. I teraz lewe ramię wzdłuż ciała, tylko pracuje. Górna część ciała, pracują barki. Ciągniemy lewe do góry i do tyłu. Pozostajemy w tej pozycji. Albo znowu kołyszemy się przód, tył. Wdech i wydech. Jeszcze dwa razy. Świetnie. Do pozycji dziecka. Biodra wyżej lub możecie niżej. I pokołysać się tak jeszcze kilka razy. Wy możecie pozostać w tej pozycji, się jeszcze troszkę porozciągać, bo to jest bardzo wygodna pozycja, więc jeżeli czujecie, że chcecie pozostać w tej pozycji na dłużej, to kontynuujcie. <laughs> Ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ćwiczenia Wam się podobały. Czujecie, że te mięśnie już się troszkę bardziej porozciągały, jeżeli kontynuujecie od naszego pierwszego odcinka. Na początku wystarczy nawet raz na tydzień, a jak już rozruszamy te mięśnie, to można potem dodać jeszcze jedno rozciąganie w ciągu tygodnia. Rozciągamy nasze stawy, bo chcę mieć zdrowe biodra i życzę miłego weekendu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.